Szanowni Państwo, tak jak wspomniałam, dzisiaj rozwiejemy wątpliwości dotyczące spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Omówimy sposoby powstania takiej spółki, kluczowe aspekty prawne jej działania, zasady opodatkowania i co ważne, kwestie zysku w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, bo to też Państwa prawdopodobnie będzie interesowało najbardziej. A teraz oddaję głos naszym ekspertkom. Przed Państwem pani mecenas Dominika Raminas-Włókiewicz oraz pani mecenas Monika Żulińska.
Dzień dobry. Mamy ogromną przyjemność podzielić się dzisiaj z Państwem odrobiną naszej wiedzy i praktyki w zakresie funkcjonowania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością na rynku. Więc w toku dzisiejszego spotkania chciałybyśmy właśnie Państwu przybliżyć zarówno te aspekty prawne, jak i podatkowe. I to zarówno właśnie na etapie powstania, powstawania spółki, jak i na etapie jej późniejszego funkcjonowania. Tutaj na tym pierwszym slajdzie można powiedzieć, że skupiliśmy się na takich zaletach, prawda? W tym pierwszym punkcie wskazujemy, że to jest odrębny podmiot praw i obowiązków, czyli jeżeli właśnie ktoś staje przed decyzją, jaką formę prawną wybrać i obawia się odpowiedzialności przede wszystkim związanej z prowadzeniem biznesu, prawda, to spółka z o o jest, można powiedzieć, odpowiedzią na tego typu wątpliwości, dlatego że ona odrywa się od osoby wspólnika, odrywa się od majątku wspólnika. Spółka z o o po prostu staje się odrębnym podmiotem praw i obowiązków na rynku, sama występuje wobec kontrahentów jako osobny podmiot i jest to jej duży walor. Wspólnicy spółki z o o są po prostu jej właścicielami. Spółka jest majątkiem takiego wspólnika i, i pracuje na, na, na ten jego majątek. I tu od razu można zwrócić uwagę, że tę formę prawną może wybrać zarówno jeden wspólnik, jak i wielu wspólników. Jedyne ograniczenie, jakie jest w przepisach prawa, to jest takie, że inna jednoosobowa spółka z o o nie może założyć spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Drugą taką cechą atrakcyjną tej formy działalności spółki z o o jako spółki kapitałowej jest stosunkowa łatwość jej założenia z uwagi na to, że funkcjonuje na rynku możliwość po prostu założenia tej spółki przez internet, usługa tak zwana S dwadzieścia cztery, szybka spółka, włożenie pięciu tysięcy złotych do spółki już pozwala na jej założenie. Historycznie te kwoty były wyższe i one schodziły do tego poziomu minimalnego pięciu tysięcy złotych. Spółka z o o też, należy zwrócić na to uwagę, co może mieć znaczenie dla kontrahentów, jest wiarygodnym podmiotem na rynku z tego względu, że jest duża łatwość, przede wszystkim jawność i transparentność i szybki dostęp znowu przez internet, tak, do, do wszelkich danych spółki. Spółka jest wpisywana do K R S u. K R S u przez stronę internetową każdy zainteresowany podmiot może ściągnąć dane dotyczące spółki. Właśnie te dwie formy pod tytułem spółka z o o oraz spółka akcyjna Najlepiej nadają się do ewentualnej przyszłej sprzedaży. W przypadku, kiedy spółka już urośnie, będzie no, posiadała, prawda, jakąś atrakcyjną też dla inwestorów wartość do tego, żeby albo w nią zainwestować, w jej rozwój, albo żeby ją po prostu sprzedać i na niej zarobić. No to sprzedaż udziałów w spółce z o o jest no, jedną po prostu z najbardziej popularnych transakcji. Jest to proste i zrozumiałe, no zarówno ze względu na to, że to jest właśnie ten odrębny podmiot, że posiada udziały, że te udziały ma, wyrażają określony procent w kapitale zakładowym. Są trzy organy w spółce. Jednym z takich organów jest zarząd. Zarząd to jest, wiadomo, organ wykonawczy, który, który zarządza spółką i który ją reprezentuje na zewnątrz, zawiera umowy. W przypadku zarządu zarząd ponosi największą odpowiedzialność za działania spółki. To jest zarówno odpowiedzialność wobec spółki, wspólników, jak i może się pojawić właśnie na zewnątrz ta odpowiedzialność. Zarząd może ponosić solidarną odpowiedzialność za zobowiązania spółki. Jest przepis szczególny, który o tym stanowi, ale zdarza się to w wyjątkowych sytuacjach. To znaczy to musi być już bardzo zła sytuacja finansowa spółki, taka, która de facto powoduje, że ona niewypłacalna, że nie może regulować swoich zobowiązań. Z funkcjonowaniem spółki z o o wiąże się również dru-, funkcjonowanie drugiego organu, jakim jest Zgromadzenie Wspólników. Tak to się w przepisach nazywa. Wspólnicy działają właśnie przez zgromadzenie, spotykają się, muszą się spotkać co najmniej raz w roku. Po co? Po to, żeby rozpatrzyć sprawozdanie finansowe, sprawozdanie zarządu z działalności spółki, żeby zatwierdzić te dokumenty. Kolejną taką formalnością właśnie są obowiązki rejestracyjne, sprawozdawcze, no i związane z tym ponoszone ewentualne dodatkowe koszty. Ten obowiązek rejestracyjny, czyli rejestracja w K R S-ie spółki pojawia się zarówno na początku, jak i później do dokonywania zmian, które są ujawniane w K R S-ie. Do takich zmian najbardziej częstych, prawda, to mogą należeć zmiany w składzie organów, y, zmiany na przykład w zarządzie, które muszą być i powinny być ujawniane w K R S-ie. Albo na przykład jakieś zmiany na kapitale zakładowym. I ostatnią taką rzeczą, na którą można by było zwrócić uwagę w minusach, tak, czyli o sytuacjach takich trudnych, trudniejszych, które się zdarzają w funkcjonowaniu spółek, no to jeżeli wspólników jest więcej, no to może się oczywiście pojawić między nimi pole do sporów. Spółkę zakładamy przez umowę i są dwa sposoby, tradycyjny albo internetowy. W tradycyjnym modelu musimy zawrzeć umowę spółki z o o w formie aktu notarialnego, czyli musimy udać się do notariusza, a to wiąże się z dodatkowym kosztem notarialnym. Istnieje możliwość właśnie skorzystania też przez system internetowy, tak zwany S dwadzieścia cztery. Tutaj mm, przytoczyłam treść przepisu, który wskazuje na to, co y, takie podstawowe informacje, jakie musi określać umowa spółki, czyli tak, musimy wybrać sobie firmę i siedzibę spółki. Wybieramy przedmiot działalności spółki. Ten przedmiot działalności spółki zarówno w umowie tradycyjnej, jak i tej zawieranej przez internet jest określany przez P K D, Polską Klasyfikację Działalności. Określamy też wysokość kapitału zakładowego. Tak jak wspomniałam, ta minimalna wysokość to jest pięć tysięcy złotych. Ona może być wzwyż, tyle ile wspólnicy chcą i zamierzają włożyć do spółki. Przepisy też dają taką możliwość, że można mieć jeden udział. Te udziały wtedy nie muszą być równe, to, więc to już jest ten następny punkt, że określamy liczbę i wartość nominalną udziałów. Minimalna wartość nominalna udziału to jest pięć tysięcy, przepraszam, pięćdziesiąt złotych, pięć tysięcy kapitał, a pięćdziesiąt złotych jeden udział, tak? I czas trwania spółki określamy, jeżeli on jest oznaczony, ale znowu w praktyce ja nie widziałam chyba nigdy spółki, która byłaby zawarta na czas oznaczony, więc to, to oznacza tyle, że w umowie spółki najczęściej wpisujemy, że umowa jest zawierana i spółka jest zawiązywana na czas nieoznaczony. I ważna informacja, że jak tylko podpiszemy umowę spółki, to przepisy pozwalają, przepisy Kodeksu Spółek Handlowych, który reguluje działalność tych spółek, pozwalają na działanie spółki od razu, nie czekając na rejestrację, ponieważ ta rejestracja może trwać krócej lub dłużej. Sąd ma termin taki tak zwany instrukcyjny, że powinien w ciągu siedmiu dni wpisywać do K R S-u wszelkie dane, natomiast no, w praktyce obserwujemy, że te terminy jednak bywają dłuższe z uwagi na to, że no, sądy mają dużo pracy. Przechodząc teraz do tej możliwości założenia spółki przez internet, musimy wybrać właśnie ten system S dwadzieścia cztery do zarejestrowania spółki. W zakładce dokumenty będziemy mieć dokumenty, które będziemy tworzyć właśnie na potrzeby powstania spółki. Tym podstawowym dokumentem jest umowa spółki z o o i po prostu musimy odhaczać różne warianty do wyboru, które nas interesują. Więc od razu pierwsza uwaga jest taka, że jeżeli chcielibyśmy mieć jakieś właśnie postanowienia umowy spółki, których nam ten system nie daje do wyboru, to prawdopodobnie ten system nie będzie dla nas. Będziemy musieli skorzystać z tradycyjnej formy, czyli tej formy notarialnej i zawrzeć umowę po prostu na papierze. To poza umową spółki musimy jeszcze złożyć oświadczenie o wniesieniu kapitału zakładowego, przygotować listę wspólników. Jeżeli będziemy działać przez pełnomocnika, to też należy to pełnomocnictwo dołączyć. Należy jeszcze w tym systemie złożyć wniosek do K R S-u, żeby spółkę zarejestrować. Kiedy nie będziemy mogli z tego systemu skorzystać, to znaczy wtedy, kiedy, jak już powiedziałam, będziemy mieć inne i to bardziej rozbudowane wymagania, prawda, co do tego, co powinno znaleźć się w treści naszej umowy spółki. W spółce mamy trzy podstawowe organy. Zgromadzenie wspólników, czyli taki organ stanowiący, można powiedzieć, podejmujący takie kluczowe decyzje w spółce. Natomiast czym się zajmuje zarząd? Zarząd prowadzi sprawy spółki na bieżąco, czyli no, po prostu podejmuje wszelkie decyzje biznesowe, czy to wewnętrzne, czy to zewnętrzne. Reprezentuje spółkę w umowach albo i w sporach.
jeżeli takie się pojawiają. Natomiast Rada Nadzorcza to można sobie tutaj zaznaczyć, że ona jest z gwiazdką, że ona nie jest zawsze obowiązkowa, tylko w większych spółkach i ona na bieżąco może kontrolować właśnie pracę zarządu, może zwracać się z pytaniami we wszystkich kwestiach dotyczących działalności spółki, ale i takich znowu podstawowym i minimalnym zadaniem jest weryfikacja tych sprawozdań finansowych, które są sporządzane przez zarząd, ich ocena i przedkładanie też Zgromadzeniu Wspólników wyników tej oceny. Zgromadzenie Wspólników, tak jak powiedziałam, minimalnie powinno się zebrać raz w roku na tak zwane zwyczajne zgromadzenie wspólników do końca czerwca danego roku obrotowego, po to, żeby zatwierdzić ten poprzedni rok obrotowy, ale może się też zbierać ad hoc na nad-, tak zwanych nadzwyczajnych zgromadzeniach wspólników, kiedy tylko będzie taka potrzeba. W jaki sposób te zgromadzenia wspólników się odbywają? Mogą się odbywać stacjonarnie albo mogą odbywać się zdalnie. Zasadą jest, że one w ogóle mogą być, a żeby ich nie było, żeby nie można było ich przeprowadzać, to umowa spółki powinna to wyraźnie stanowić. Oczywiście są wymagania techniczne tutaj na przykład opisane, które powinny być minimalne, prawda, zabezpieczenie do udziału w takim zgromadzeniu, prawda, czyli to ma być taka dwustronna komunikacja w czasie rzeczywistym, możliwość wypowiadania się w czasie obrad i możliwość głosowania. Uchwały można podjąć po prostu bez formalnego zwoływania, jeżeli cały kapitał jest reprezentowany, a nikt nie zgłosił sprzeciwu co do odbycia zgromadzenia albo, prawda, procedowania tych spraw, które będą omawiane na tym zgromadzeniu. Zgromadzenie wspólników podejmuje uchwały, więc mogą być różne większości podejmowania tych głosów. Zasadą jest, że uchwały są podejmowane bezwzględną większością głosów. Zarówno kodeks, jak i umowa spółki mogą przewidywać inne zasady głosowania. I teraz tak, jak zarząd spółkę reprezentuje? Jeśli jest ten zarząd wieloosobowy, to zasadą jest, że jest współdziałanie dwóch członków zarządu albo jednego członka zarządu z prokurentem. Przy czym jeżeli ktoś, kontrahent z zewnątrz zwraca się do spółki, to nie musi tej dwuosobowej reprezentacji na przykład stosować, tylko wystarczy, że po prostu do jednego członka zarządu skieruje jakieś swoje oświadczenie. Istnieje możliwość jeszcze powołania kogoś takiego jak prokurent w spółce. Prokurent to jest coś więcej niż pełnomocnik, a coś mniej niż członek zarządu, tak to można określić. No i tutaj przechodzimy do tej do Rady Nadzorczej, czyli tego nieobligatoryjnego organu. Tu wskazujemy, że ten organ może się pojawić w spółkach, ale nie musi, zwłaszcza w tych mniejszych go nie ma. W spółkach, w których musi być, to jest kapitał zakładowy, to są dwie przesłanki, kapitał zakładowy powyżej pięciuset tysięcy i powyżej dwudziestu pięciu wspólników. Podwyższenie kapitału zakładowego jest już pewną procedurą, którą też należy przeprowadzić. Należy podjąć uchwałę o podwyższeniu, wspólnicy muszą złożyć oświadczenie o objęciu udziałów, należy wnieść wkłady, czy to w postaci pieniężnej, czy to w postaci niepieniężnej, tak jak mówiliśmy, no i zarejestrować to podwyższenie kapitału zakładowego w K R S-ie. Należy zwrócić uwagę na jedną rzecz, a mianowicie, czy planujemy zachować strukturę udziałową pomiędzy wspólnikami, czy, czy jednak Jest tak, że jeden ze wspólników będzie uczestniczył w, w tym podwyższeniu, albo że może jakiś właśnie inwestor zewnętrzny zamierza dokapitalizować spółkę. No i tutaj wspólnicy wszyscy powinni mieć to na uwadze, czy oni zgadzają się na ewentualne rozwodnienie swojego udziału, prawda? Bo jeżeli ktoś inny weźmie udział w tym podwyższeniu kapitału zakładowego, obejmie udział w spółce, to zmieni się ta struktura udziałowa. Dopłaty to jest taka instytucja, która również, jeżeli chcemy, żeby była, musi być przewidziana w umowie spółki, to muszą być dopłaty równomierne, nie to, że jeden więcej, drugi mniej. I te dopłaty mogą być zwracane, tylko żeby zwrócić dopłaty, po tym jak już sytuacja w spółce się unormuje, te dopłaty zostaną na jakiś cel skonsumowane i będą środki na wypłatę tych dopłat wspólnikom. To oczywiście to, to, to jest to możliwe, tylko jest wymóg, że te dopłaty nie są wymagane na przykład na pokrycie straty wykazanej w sprawozdaniu finansowym. No i ten zwrot dopłat też równomiernie do wszystkich powinien pójść i jest decydowany również uchwałą zgromadzenia wspólników.
Czyli zaczynamy część podatkową. Spółka z o o jest osobnym podatnikiem C I T u i spółka z o o będzie płaciła podatek dochodowy i jeżeli Państwo będziecie wypłacać zysk ze spółki z o o, to również Państwo jako wspólnicy będziecie opodatkowani od dywidendy. Niestety spółka z o o powoduje, że mamy do czynienia z dwukrotnością opodatkowania, zarówno po stronie spółki, jak i po stronie wspólników, co podlega opodatkowaniu w spółce z o o. Spółka z o o płaci podatek od swojego dochodu, czyli od tego, co wygeneruje tak zwany zysk podatkowy. A jak to się liczy? To się liczy w ten sposób, że od osiągniętych przychodów przez spółkę z o o odlicza się koszty podatkowe i od tej podstawy opodatkowania, czyli dochodu, liczy się podatek, podatek dochodowy C I T. W spółce z o o należy pamiętać o tym, że mamy dwa różne kategorie źródeł przychodów. I chodzi o to, że nie powinniśmy mieszać tych przychodów ze sobą. Czyli na przykład wyjdzie nam, że z jednego źródła przychodów mamy, no, wychodzą nam wysokie przychody i trzeba zapłacić podatek, a z drugiego źródła przychodów mamy stratę podatkową. Niestety nie możemy tego ze sobą pomieszać. Kosztami podatkowymi są wszelkie wydatki, które są ponoszone przez spółkę, ale takie wydatki, które są poniesione w celu osiągnięcia przychodu zabezpieczenia albo zachowania źródła przychodu. Dodatkowo istotne jest to przy kosztach podatkowych, że nie wszystkie wydatki, które są ponoszone w ramach działalności gospodarczej, mogą być kosztami podatkowymi. Jako przykład mogę wskazać na przykład niewypłacone odsetki. Jeżeli państw, jeżeli spółka dostanie pożyczkę i ma naliczone odsetki, to te naliczone odsetki będą kosztem księgowym, natomiast one nie będą kosztem podatkowym. Mamy tutaj zasadę, że zapłacone odsetki są dopiero kosztem podatkowym. Mamy jeszcze takie podstawowe zasady dotyczące obowiązków raportowych i związanych z zapłatą podatku, a więc przede wszystkim deklaracje podatkowe. Nie ma już obowiązku składania co miesiąc deklaracji podatkowych. Kiedyś takie obowiązki były, obecnie już ich nie ma. Od tego roku duże podmioty, a więc te, które, których obroty przekraczają pięćdziesiąt milionów euro, mają obowiązek składania J P K C I T, czyli to jest coś podobnego jak J P K V A T, natomiast J P K C I T to jest nowość, która wchodzi w życie na razie dla dużych podmiotów, ale od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku już będzie trzeba składać, pozostali podatnicy C I T będą musieli składać takie też J P K razem z deklaracjami podatkowymi. Jakie są inne obowiązki spółki z o o, takie raportowe? A więc muszą przygotowywać sprawozdania finansowe i te sprawozdania finansowe też trzeba składać do K R S-u. Oprócz tego, jeżeli spółka z o o dokonuje transakcji z podmiotami powiązanymi, to w przypadku przekroczenia różnych progów, te progi są dość spore, dziesięć milionów złotych albo dwa miliony złotych w zależności od transakcji, trzeba przygotowywać dokumentację cen transferowych i składać takie deklaracje T P R. One, te deklaracje składa się do końca listopada roku następnego, a dokumentację cen transferowych trzeba przygotować do końca października. Dla transakcji między, wyłącznie między podmiotami polskimi istnieje możliwość zwolnienia z obowiązku przygotowania dokumentacji cen transferowych, ale jest to obwarowane również dodatkowymi wymogami. Spółka z o o w niektórych sytuacjach występuje w roli tak zwanego płatnika, czyli ona ma obowiązek pobrać podatek, czyjś podatek i zapłacić go do Urzędu Skarbowego. Mamy różnego rodzaju ulgi podatkowe. Przy stosowaniu pewnych ulg podatkowych można istotnie zmniejszyć swoje obciążenia podatkowe, można istotnie zmniejszyć obciążenia podatkowe spółki z o o. Jest to ulga na badania i rozwój, ulga I P Box, ulga na ekspansję, ulga na robotyzację, ulga na prototyp, ulga na nowe inwestycje, Ulga na hipotetyczne odsetki, ulga na terminal płatniczy. Inny model opodatkowania spółki z o o, który się cieszy bardzo dużą popularnością wśród polskich przedsiębiorców. Polega to na tym, że przy C I T-cie estońskim spółka z o o nie jest opodatkowana na bieżąco, czyli dochody tej spółki nie są opodatkowane na bieżąco, nie trzeba co miesiąc płacić zaliczek na podatek dochodowy. Podatek dochodowy spółka płaci dopiero w momencie wypłaty zysku wspólnikom. Ten podatek dochodowy pojawia się dopiero w momencie wypłaty zysku wspólnikom. Nie trzeba wtedy prowadzić też osobnej ewidencji podatkowej, osobnej ewidencji środków trwałych na przykład dla celów podatkowych. Jakie są wyłączenia? Jest kilka takich wyłączeń przedmiotowych. Nie wszystkie podmioty mogą korzystać z C I T u estońskiego. I jako przykład mogę podać instytucje pożyczkowe albo spółki, które są postawione w stan likwidacji, upadłości. Stawka podatku. Stawka podatku jest wyższa niż na tych poprzednich slajdach, prawda? Mieliśmy dla małych podatników dziewięć procent, dla pozostałych podatników dziewiętnaście procent. Tutaj stawki podatkowe są wyższe. Mamy dziesięć procent dla małych podatników i dwadzieścia procent dla pozostałych podatników, z tym, że istotne jest to, że jeżeli będzie wypłacana właśnie dywidenda dla wspólników, to istnieje możliwość obniżenia podatku od tej dywidendy. Krajowy podatek minimalny, na to też bardzo chciałam zwrócić uwagę, bo to jest nowość. Jeżeli spółki z o o ponoszą straty podatkowe, nie generują dochodów, albo dochód takiej spółki nie przekracza dwóch procent wartości przychodów, to wówczas taka spółka z o o może podlegać obowiązkowi w zakresie zapłaty podatku minimalnego, pomimo tego, że oficjalnie nie pon-, nie osiąga dochodu podatkowego. I podstawą opodatkowania jest półtora procent przychodów osiąganych przez spółkę plus wydatki na rzecz podmiotów powiązanych. Następnie mamy wynagrodzenia wspólnika i to też jest taki istotny model, w jaki często właśnie klienci się pytają, no dobrze, to jak ja mam z tej spółki z o o sobie wyciągnąć te pieniądze? Kiedyś był taki model, Polski Ład nałożył składkę zdrowotną na członków zarządu, którzy wcześniej nie podlegali tej składce zdrowotnej. W związku z tym część podmiotów zaczęła się zastanawiać, no dobrze, to co ja mogę zrobić, żeby tej składki zdrowotnej na przykład nie płacić. I pojawiła się taka koncepcja powtarzających się świadczeń wspólnika, takich świadczeń niepieniężnych na rzecz spółki. Wówczas wszyscy twierdzili, że tego zusu po prostu na tych świadczeniach powtarzających się nie ma.
Ostatnio niestety czytałam, że ZUS kwestionuje ten model rozliczeń, więc tutaj taka uwaga, że to jednak może się zusowi po prostu nie podobać, a od strony podatkowej mamy opodatkowanie według skali podatkowej, czyli mamy dwanaście procent do dochodów sto dwadzieścia tysięcy złotych i trzydzieści dwa procent powyżej dochodów takiej osoby fizycznej, ym, powyżej stu dwudziestu tysięcy złotych. Jakie są inne modele wynagradzania wspólników? Oprócz dywidendy oczywiście, która jest opodatkowana stawką dziewiętnaście procent. A więc taki wspólnik, no może jeżeli jest członkiem zarządu, no to może być powołany jako członek zarządu na podstawie, e, uchwały, e, Zgromadzenia Wspólników i wówczas dostawać wynagrodzenie. Jest to opodatkowane według skali podatkowej. Może być zatrudniony na podstawie umowy o pracę, umowa B dwa B, która kiedyś była też bardzo popularna. I ostatni model to jest takie, kiedyś też to było stosowane, finansowanie spółki, prawda, przez wspólnika i bardzo wysokie odsetki, które były uzyskiwane przez takiego wspólnika. Chyba tym szybkim sprintem dokończyliśmy część, e, związaną z podatkami, bardzo, bardzo ogólną, to co Państwu mówiłam, jest, e, no, bardzo dużo, e, to jest tak obszerny temat, że mogłam wybrać tylko naprawdę kilka elementów, y, i przedstawić opodatkowanie spółki z o o w pigułce i to tylko w zakresie podatku dochodowego, y, nie w vacie, nie w P C C.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Bardzo dziękujemy. Do widzenia.
Czy wiesz, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku upadło ponad sto tysięcy mikrofirm? A czy wiesz, że gdyby nie mikrofirmy, polska gospodarka przestałaby istnieć? Nasze serwisy wspierają mikrofirmy, udzielając bezpłatnych eksperckich porad w zakresie założenia, prowadzenia i zarządzania mikrofirmą. Twoje półtora procent to mądra inwestycja we wsparcie Ciebie i innych mikroprzedsiębiorców. Sprawdź, na co idą Twoje pieniądze. Bezpłatny dostęp do eksperckiej wiedzy i porad. Aktualizacje prawne. Bezpłatne webinaria. Rozlicz swój P I T na stronie podatki kropka gov kropka p l. Wyszukaj nazwę fundacji i zapisz K R S. Dowiedz się więcej o statusie i działaniach fundacji.